Jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj pokażę wam Jacky na dwudziestą czwartą rangę. Mamy z pierwszym gameplayem. Oczywiście, oczywiście wybieram najlepszy. No musiałem, musiałem na chwilę niestety zastopować.
Czemu nie wrzucimy?
No, no tu w ogóle miałem chyba sześćset sześćdziesiąt pucharów na Jacky. Miałem te najlepsze. Chociaż mi tylko w jednym chyba. Chociaż tylko jednym udało się mi zająć pierwsze miejsce i zaraz zobaczycie w którym.
Czy to jest ten odcinek, którego nigdy nie oglądałem, ale wiem, że istnieje?
Jesteśmy my tutaj. To jest Mortis. Jeszcze są trzy ludzie. Właściwie dwa ludzie, jeden, a jeden z nich się odzywa. Dobra, to było dziwne.
No, trzeba to się pewnie Paweł. A dlaczego?
No tutaj jest Edgar. Już użyłem użyłem gadżetu tu, bo obecnie, bo obecnie jest dosyć O P. Lecimy z drugim gameplayem. Lecimy z drugim gameplayem. Tutaj nie zająłem pierwszego miejsca. Widać, że był... Nie, to nie był ten Surge razem z innymi. Dobrze, że teraz na szczęście jestem sam. Odpocznę sobie. Bo by za głośno nie mógłbym nagrywać. Tak się ten drugi pierwszy gadżet do Jacky da się bardziej opłaca. I teraz jest o pięć procent, jest się o pięć procent szybszy niż wcześniej. Jest dwadzieścia pięć procent szybszy, a wtedy był dwadzieścia procent. No i z trzech na cztery sekundy. U mnie też na takich gadżetów nie było. Bo Jacky kiedyś... Bo to i tak nic. Kiedyś miała Jacky. Jacky jeszcze był kiedyś bardziej O P. Na przykład pięćdziesiąt procent. No już jest pięć osób. Tutaj no i w miarę szybko się rozwalali. Nie no, bardzo szybko. Ale nie najszybciej. Tu jest, tu jest Surge.
No i drugie miejsce, no i dwa osoby. Ja też wiedziałem, że już nie wygram. Ja niby dziesięć power cubesów, więc pobiegłem do trutki. Oczywiście miałem tej drugiej stronie, więc zdedłem później po sześciu sekundach. No, no dobra, lecimy do trzeciego gameplaya. Dobra, trzeci gameplay. Tutaj, tutaj akurat zbyt dobrze mi nie poszło. No i pokażę wam za, przez co. No, dobra. No, tutaj widać, że Mortis zgodził się z początku z Edgarem. Gdzie to było, dlaczego on nie umiał rozwalić? Dobrze, że Edgar na mnie nie poszedł, więc nie, nie nagrywałbym je, on nie poszedł. Nie wiem, czy to szczęście, czy to nie szczęście, na razie. To była Tara, więc obecnie staram się bić czterdzieści dwa tysiące przed wakacjami. No tak, ale atak czterdzieści pięć do końca roku bije, tak, bije. Jeszcze Brock sprawdził. Nie wiem, czy to szczęście, że nie trafiał mnie. Już powinien już raz. I tym razem już mi trafił. Uciekłem, wziąłem połowę H P. No ale cóż. No ale cóż. Tarę. Czemu ich oni nie rozwalili? No właśnie, to przez to właśnie zająłem czwarte miejsce. Tym bardziej przez tego Dynamike'a. Nie wiem w ogóle co tu robi bił Dynamike. Ja już nie, ja wiedziałem, że już dednę. Chociaż i tak mi się już nic nie udało. Zająłem czwarte miejsce, no ale wystarczyło to, żebym miał siedemset pucharów. siedemset pucharów. Nie jest najgorzej, nie jest. Ale, ale kolejna osoba, co ma siedemset pucharów, jest. I to chyba dziewięć. Dobra, już jest dwanaście. Chyba piętnasta osoba na dwudziestym czwartym rangu. Obecnie następny w kolejce bardziej to byłby Buzz. Choć trzech postaci też nie nadrobiłem. Słabo, chociaż Bull dostał buffa. Widzicie, co buffa.
I to chyba... I to nie ma... I to, i to małe, małego trochę, ale... Dostał buffa. I będzie niewiele łatwiej i grać nim. Dobra, ale to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A już się żegnam. Pa, pa! Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji.